Dzień dobry, witam Was bardzo cieplutko i zapraszam na kolejną dekorację wielkanocną, tym razem w kieliszku od wina. Jeżeli zastanawialiście się kiedykolwiek, jaką dekorację zrobić w kieliszku, bo nie ukrywam, że na stole trzy takie kieliszki albo dwa wyglądają przepięknie. I z witek brzozowych uwiłam taki wianuszek ze świeżych gałązek. One później jak uschną, zatrzymują swoją formę takich kółek. Dlatego jak będziemy robić dekorację na kieliszku, to będzie nam dużo łatwiej uformować takie gałązki. I one są suche, powyginane. I teraz zobaczycie, w jaki ja sposób dekoruję kielichy takie.
Mam nadzieję, że kielich Wam się podoba. Ja dodam jeszcze, tutaj mam takie delikatne na gałązeczkach, delikatne młode listeczki. I dodam sobie tutaj kilka gałązek z takimi listkami. Wydaje mi się, że jest to bardzo prosta dekoracja, ale zarazem bardzo efektowna. Jest zupełnie coś innego niż tylko wsypane jajka do kielicha. Kto jeszcze nie subskrybuje, pamiętajcie, zasubskrybujcie kanał. Codziennie pojawiają się nowe dekoracje, które sama przygotowuję, nowe inspiracje, pomysły na wielkanocne dekoracje, wiosenne dekoracje. Także zachęcam bardzo gorąco i za wszystkie subskrypcje bardzo, bardzo Wam dziękuję. To jest niesamowite, jak bardzo szybko Was przybywa. Cieszę się ogromnie i jest mi niezmiernie miło. Na kanale macie mnóstwo pomysłów, filmów, także przeglądajcie kanał, inspirujcie się, dekorujcie i twórzcie własne dekoracje. Ja Wam za dzisiaj ślicznie dziękuję i zapraszam na kolejne filmiki.